Lekcja religii od lat budzi liczne kontrowersje, a od niedawna szczególne. Są to przede wszystkim dyskusje dotyczące samego charakteru zajęć, ale także ich organizacji, no i znaczenia w całym systemie edukacji.
Zaskoczeniem jest tempo zmian, tak?
Tak, przede wszystkim tempo zmian, bo i nauczyciele, i z tego co wiem episkopat są gotowi do kompromisu i do rozmów, ale druga strona jakby działa dosyć radykalnie i szybko i to nas wzburzyło.
A o jakim kompromisie mówimy tak naprawdę? Bo ja mam wrażenie, tak czytając stanowisko hierarchów Kościoła, że kompromis polegać ma na tym, że ma być tak, jak oni chcą.
Nie.
Kluczowe zmiany w tej dziedzinie zaplanowano na lata właśnie dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Wywołało to wiele debat zarówno wśród uczniów, rodziców, jak i polityków.
I w ostatnich dniach słyszymy, że to jest podważanie kultury polskiej, podstaw chrześcijaństwa, porównania do Bolesława Bieruta. Pan prezydent się wypowiada na Jasnej Górze, chociaż politycy mieli nie występować w miejscach um, sakralnych. Czy to nie przesada?
Jedną z głównych kontrowersji jest zmniejszenie ilości godzin w szkole do jednej godziny tygodniowo przez Ministerstwo Edukacji. No ale czy to kontrowersja taka jest? Ja pamiętam, że u mnie w szkole były chyba trzy godziny w tygodniu, no i było to zdecydowanie za dużo. A chodzili tak naprawdę ci, którzy chcieli sobie podnieść trochę średnią. No właśnie, a jeżeli mówimy o średniej, no to ocena z religii ma się nie wliczać do tej średniej. Jedna godzina tygodniowo wywołała także reakcję Kościoła, który powiedział, że jest to uderzenie w Kościół i, poczekajcie, zacytuję, uderzenie w interes finansowy Kościoła. Zmiany dotyczą też, tak jak wspomniałam, sposobu organizacji zajęć. Przy mniejszej liczbie uczniów będą to grupy łączone.
To łączenie może się odbywać na różnych poziomach. Klasy od jeden do trzech, od czterech do sześciu i siedem i osiem.
No ale nie na przykład jeden i osiem, tylko właśnie na tych takich...
No, no dobrze, dobrze, ale trzy poziomy klasowe. Dla każdego poziomu klasowego jest inny program nauczania. Więc ja osobiście nie wiem, jak można zrealizować trzy programy nauczania w jednej grupie zajęciowej. To jest wielki problem.
Przedstawiciele Kościoła oraz rodzice podkreślają, że lekcja religii pełni fundamentalną rolę w wychowaniu dzieci w wierze. Według Konferencji Episkopatu Polskiego lekcje te wspierają rozwój intelektualny, moralny i duchowy uczniów. Dodatkowo zwolennicy religii w szkole argumentują, że jeżeli byłaby usunięta po prostu z rozpiski zajęć, no to byłoby to sprzeczne z prawem, jakie mają rodzice do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami.
Został złamany pewien system prawa w Polsce. I stąd to zaskarżenie do Trybunału Konstytucyjnego, no bo
Społeczeństwo jest jednak podzielone, jeżeli chodzi o kwestię religii w szkole.
I tutaj są różne sondaże, natknęłam się na no naprawdę bardzo różnorodne, ale mogę Wam tak podsumować, że w większości wynika, że ludzie nie mają wielkiego problemu z tym, że lekcja religii będzie tylko jedna w tygodniu. I, i tutaj oczywiście opowiadają się zarówno um, ludzie, którzy są po stronie lewicowej, jak również prawicowej, no ale w zmniejszonej ilości. Dobra, może pokażę kilka jakichś statystyk.
Jasne. Według ostatniego sondażu pięćdziesiąt jeden przecinek osiem procent badanych nie chce, by lekcje religii odbywały się w szkołach.
Różnice w opiniach zależą w dużej mierze od wieku i miejsca zamieszkania. Mieszkańcy większych miast częściowo opowiadają się za usunięciem religii ze szkół, podczas gdy na wsiach więcej osób popiera jej utrzymanie.
Miarodajne statystyki pokazują, że jednak około osiemdziesiąt procent uczniów w skali ogólnopolskiej, ja nie mówię o Warszawie, czy, czy Gdańsku, czy Krakowie, inaczej jest w tych dużych mhm. miastach, jednak około osiemdziesiąt procent, czyli zdecydowana większość, uczestnicy w lekcjach religii, to jest osiemdziesiąt kilka procent w szkole podstawowej, a około sześćdziesiąt procent w szkołach średnich, w liceach na przykład.
Zmiany wprowadzone przez Ministerstwo Edukacji, choć mają na celu modernizację, wywołują liczne kontrowersje.
Żaden z kościołów w Polsce, a tych kościołów jest dwadzieścia dwa, które prowadzą lekcje religii w publicznym systemie edukacji, nie zgodził się na zmiany minister Nowackiej, więc to jest ponadwyznaniowy pogląd.
Z jednej strony mamy liczne argumenty związane z prawami rodziców, no a z drugiej głosy, które mówią, żeby oddzielić religię od innych nauk.
Są kraje, w których generalnie nie uczy się religii w szkołach, tak? Religia może sobie być tam, może być tam jakieś kółko religijne, sobie wynająć salkę po zajęciach głównych w szkole, tak, ale generalnie religii w szkołach nie ma. Są takie kraje. Takim krajem są Stany Zjednoczone, takim krajem jest, jest Francja. To jest w ogóle tak zwany model francuski. Wiele krajów z Ameryki Południowej też to zastosowało. Także kraje świeckie, tak to się mówi, kraje sekularne, czyli szkoła to szkoła, kościół to kościół.
A tutaj minister Nowak omawia zmiany dotyczące lekcji religii. Posłuchajmy.
Jeżeli mają dzieci więcej godzin religii przez proces nauczania niż geografii, biologii, fizyki razem wziętych, to trzeba sobie zadać pytanie, czy może powinny mieć więcej czasu na naukę, a formację duchową, oczywiście w ramach konkordatu musi być realizowana w szkole, a można jednak podzielić sensownie.
Lekcje religii występują w krajach na całym świecie, no ale oczywiście różnią się od tego, jak ta religia jest podawana, no i jak to jest uwzględniane pod kątem prawnym. I tak na przykład w Niemczech lekcje religii są obowiązkowe w wielu landach, ale uczniowie mogą wybierać, czy chcą uczestniczyć w katechezie katolickiej, protestanckiej czy etyce. Państwo finansuje te lekcje, a nauczyciele religii są zatrudnieni przez szkoły publiczne, choć zatwierdzani przez wspólnoty religijne. Uczniowie mają też możliwość wypisywania się z zajęć religii na życzenie rodziców.
Wielka Brytania. W Wielkiej Brytanii nauka religii jest obowiązkowa w szkołach państwowych, ale jej program jest zróżnicowany. Obejmuje nauczanie o różnych religiach, nie tylko chrześcijaństwie. Celem zajęć jest promowanie tolerancji i zrozumienia wobec różnych wierzeń. Uczniowie i rodzice mają jednak prawo zrezygnować z tych zajęć. Hiszpania. Religia jest przedmiotem fakultatywnym, ale oferowanych w szkołach państwowych. Można wybierać między lekcjami religii katolickiej lub etyką, a ocena z religii jest wliczana do ogólnej średniej. Kościół katolicki odgrywa w Hiszpanii silną rolę w edukacji religijnej, ale liczba uczniów wybierających te zajęcia maleje. Francja. Francja jest krajem o silnej tradycji laickości, czyli tej świeckości, no i lekcja religii nie występuje w szkołach publicznych. Nauczanie religii odbywa się w instytucjach prywatnych lub w ramach katechezy organizowanej przez kościoły i związki wyznaniowe, no ale to już jest poza systemem szkolnym. Szwecja. W Szwecji występuje coś takiego jak religia, ale o różnych religiach, o różnych systemach wierzeń. Celem jest promowanie i zrozumienie tolerancji religii, a lekcje te nie są prowadzone z perspektywy jakiejkolwiek religii. Emilia lubi to. Finlandia. W Finlandii dzieci mogą uczyć się zgodnie ze swoją religią, ale także mogą wybrać lekcje etyki. We Włoszech lekcja religii jest oficjalnie nauczana w szkołach, ale te lekcje są dobrowolne. Regulacje dotyczą każdego kraju oczywiście w zależności od tego, jak dużą częścią historii i tradycji jest religia. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co wy myślicie o religii w szkole.